Aby móc za ich pomocą się nakarmić. Ludzie ci próbowali wszelkich sposobów, lecz wszystkie kończyły się fiaskiem. Jeden z owych nieszczęśników zapytał.
Mędrcze, zły czarownik rzucił klątwę na nasze królestwo. Dał nam długie łyżki, przez które cierpimy straszny głód.
Mędrzec odpowiedział.
Poradź, co mamy robić?
Mędrzec odpowiedział.
W moim królestwie także mamy długie łyżki, ale uważamy je za błogosławieństwo. My karmimy siebie nawzajem.